Jankowski, obok niego Dawid Basta. Co zrobi Jankowski? Zdecydował się na strzał, ale chyba niecelny, chociaż piłka utrzymuje się w plac, na placu gry. Prejs do tyłu, Cholewiak do Żubrowskiego. Wszystko przerywa Bruno Żołądź, ale nieporadnie. Bartosz Nowal, bronią się Mielczanie. Jankowski wpada w pole karne, będzie bramka w doliczonym czasie gry. Proszę Państwa, padła bramka, której autorem jest Rafał Jankowski. Cieszą się goście, cieszą się kibice Stali Mielec, cieszą się kibice Sandecji, smutni kibice w Limanowej, bo w doliczonym czasie gry padła bramka, która praktycznie rzecz ujmując, proszę Państwa, pogrzebała szansę Limanovii.